Witajcie! Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moimi najnowszymi odkryciami z AliExpress, zestawem dziesięciu fascynujących gadżetów, które z pewnością przyciągną uwagę każdego entuzjasty technologii i nie tylko. Od praktycznych narzędzi przez innowacyjne urządzenia, aż po niesamowite zabawki. Każdy z tych gadżetów oferuje coś wyjątkowego. Zapraszam do zapoznania się z moją listą, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Pierwszy na naszej liście jest Gamepad DataFrog, który udało mi się kupić za około pięćdziesiąt złotych. Już na pierwszy rzut oka widać, że to urządzenie ma wiele do zaoferowania. Analogowe drążki są podświetlane i to podświetlenie możemy zmieniać, co dodaje nowoczesnego wyglądu i ułatwia korzystanie z pada w ciemności. Z tyłu kontrolera znajdziemy dodatkowe dwa przyciski, co zwiększa funkcjonalność i możliwości dostosowania do własnych potrzeb. Pad jest wyposażony w łączność Bluetooth, dzięki czemu możemy go połączyć z różnymi urządzeniami, takimi jak P C, konsola lub retro konsola. Mimo niskiej ceny, pad nie sprawia wrażenia taniego. Analogowe drążki, krzyżak D-pad oraz przyciski akcji są bardzo dobrze wykonane i wygodne w użyciu, choć przyciski akcji wydają się nieco gorszej jakości. Niestety, jedynym minusem są spusty, których klikanie nie jest satysfakcjonujące. Brakuje im odpowiedniego feedbacku. Kolejny gadżet to Xiaomi Mijia Precision Screwdriver Kit, który kupiłem za około sto złotych. To kompaktowy zestaw bitów z elektrycznym wkrętakiem z wbudowanym akumulatorem litowym pozwala na wkręcenie ponad czterystu precyzyjnych śrub po pełnym naładowaniu. Zawiera dwadzieścia cztery precyzyjne bity ze stali S dwa oraz sześć długich bitów o długości czterdzieści pięć milimetrów do trudno dostępnych miejsc. Oferuje dwustopniową regulację momentu obrotowego, a ergonomiczny design z miękkim materiałem T P U zapewnia komfort użytkowania. Boruit V dziesięć to kompaktowy i wygodny gadżet, który łatwo można zabrać ze sobą wszędzie. Wykonana z wysokiej jakości materiałów P C i stopu aluminium, jest trwała i odporna na uszkodzenia. Dzięki supermocnemu źródłu światła o mocy tysiąca lumenów oferuje różne tryby świecenia: białe, żółte, zielone, czerwone, niebieskie i światło U V. Latarka posiada również głośny alarm ze światłem policyjnym, które może okazać się przydatne w przypadku zagrożenia. Główna lampka ma cztery tryby jasności. Wszystko to sprawia, że nadaje się do różnych sytuacji. Latarka posiada wbudowaną baterię litową o pojemności tysiąca miliamperogodzin, którą można ładować przez port typu C, która starcza na sześć godzin świecenia w trybie turbo. Dodatkowo magnetyczna funkcja ułatwia jej przymocowanie, a stopień wodoodporności I P X cztery zapewnia ochronę przed zachlapaniem. Kupiłem ją za około trzydzieści pięć złotych, co czyni ją świetnym wyborem w stosunku do ceny. Najświeższy gadżet, który przykuł moją uwagę, to projektor astronauta, który kupiłem za około pięćdziesiąt złotych. Mimo niewielkich rozmiarów oferuje doskonały efekt projekcji. Kolorowa i zmienna mgławica dostępna w różnych kombinacjach kolorów oraz migoczące gwiazdy mogą być sterowane pilotem lub przyciskami. Wysokiej rozdzielczości obraz gwiezdnej galaktyki jest wyświetlany na ścianach i suficie, przenosząc cię w przestrzeń kosmiczną i tworząc romantyczną atmosferę. Innowacyjny design projektora w kształcie astronauty jest wyjątkowy i doskonale pasuje do tematyki gwiezdnego nieba. Głowa astronauty może obracać się o trzysta sześćdziesiąt stopni dzięki magnetycznemu połączeniu, co pozwala na swobodną projekcję mgławicy w dowolnym kierunku.
Gra do wciskania bąbelków to konsola, która zapewni dzieciom świetną zabawę i pomoże w redukcji stresu. Konsola oferuje szybkie gry bąbelkowe, które angażują i bawią zarówno dzieci, jak i dorosłych, jednocześnie pomagając im w odprężeniu. Jest idealna dla osób, które lubią pstrykać folię bąbelkową. Gadżet ten kosztował mnie około szesnaście złotych. Ten wszechstronny zestaw czyszczący zawiera dwadzieścia narzędzi do czyszczenia urządzeń elektronicznych, co czyni go kompleksowym rozwiązaniem dla wszystkich potrzeb związanych z czyszczeniem. Zestaw idealnie nadaje się do czyszczenia nie tylko klawiatur, ale także słuchawek, ekranów oraz zawiera narzędzie do wyciągania klawiszy, co umożliwia głębsze czyszczenie. Gadżet ten kosztował około dwadzieścia złotych. Inteligentny termostat do grzejnika kupiłem za około sto trzydzieści złotych. Można nim zdalnie sterować za pomocą aplikacji oraz asystentów głosowych. Umożliwia zmianę temperatury w pomieszczeniu, a nawet programowanie tygodniowego harmonogramu. U mnie sprawdził się idealnie, ponieważ mogę dostosować temperaturę w każdym pokoju zdalnie, co jest niezwykle wygodne, zwłaszcza w chłodniejsze dni. Dzięki programowalnemu harmonogramowi mogę ustawić różne temperatury na różne pory dnia, co pozwala mi zaoszczędzić energię i zapewnia maksymalny komfort. Fingerbot to inteligentne urządzenie do zdalnego naciskania przycisków i przełączników, które działa z aplikacją Smart Life oraz asystentami głosowymi Alexa i Google Home. U mnie sprawdził się idealnie do włączania zasilania w drukarce trzy D, ponieważ nie chcę schodzić do piwnicy, aby ją wyłączyć. Dzięki temu gadżetowi mogę zdalnie uruchomić drukarkę, a następnie zdalnie rozpocząć projekt do drukowania. To znacznie ułatwia i usprawnia cały proces, zapewniając wygodę i oszczędzając czas. A wy do czego byście użyli tego urządzenia? Dajcie znać w komentarzu. Gadżet kosztował około sześćdziesiąt złotych. Kolejnym ciekawym gadżetem, który chciałem wam przedstawić, są tabletki zmieniające się w ręczniki. To niesamowicie praktyczne rozwiązanie. Małe tabletki, które po polaniu wodą zamieniają się w mokrą szmatkę. Wystarczy dodać odrobinę wody, a tabletka błyskawicznie się rozwija. pięćdziesiąt sztuk kupicie za około dziesięć złotych. Ostatnim i najciekawszym gadżetem, który chcę przedstawić, jest niesamowita replika maski Spidermana z filmu. To świetny dodatek dla każdego fana, idealny na Halloween, imprezy kostiumowe lub jako element kolekcji. Maska jest ładowana przez U S B, co zapewnia wygodę i długotrwałe użytkowanie. Wyposażona jest w pilot na palec, który pozwala na zdalne sterowanie funkcjami maski. Po naciśnięciu przycisku na pilocie oczy maski zaczynają świecić, a także poruszają się, co dodaje realistycznego i efektownego wyglądu. Dzięki temu gadżetowi możesz poczuć się jak prawdziwy Spider-Man, a jego wysokiej jakości wykonanie i dbałość o detale sprawiają, że jest to jeden z fajniejszych gadżetów dla fanów Spider-Mana. Maska kosztuje około sto dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że moja lista ciekawych gadżetów z AliExpress zainspirowała Was do odkrycia nowych i interesujących produktów. Każdy z tych gadżetów oferuje coś wyjątkowego, od funkcjonalności po rozrywkę i z pewnością znajdziecie wśród nich coś, co odpowiada Waszym potrzebom. Dajcie znać w komentarzach, który z gadżetów najbardziej Was zaciekawił oraz podzielcie się swoimi doświadczeniami z zakupów na AliExpress oraz dajcie znać, czy takie materiały Was interesują i czy chcecie takich więcej.